Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To do roboty się weź.
Ty, a gdzie jest Pękala?
Pękala? Przecież on już nie nagrywa na YouTubie.
Jestem, jestem, co jest, kuźwa, jestem, no, idzie. Sprzątaj tu, chłopie, nagrywam, no. Sprzątaj, sprzątaj.
Przepraszam.
Jestem już, proszę państwa, jestem. Normalnie kultura, elegancja, szarmancja. Dzień dobry, proszę Państwa, nie było mnie spory czas, ale już jestem i to jestem w bardzo eleganckim wydaniu, w bardzo kulturalnym. Do tego no możecie poznawać to miejsce, już w tym miejscu byliśmy naprawdę wielokrotnie. No tym razem jesteśmy tu znowu. Nie było mnie jakiś czas. <laughs> No wiecie dlaczego, bo mi się czasem nie chce, czasem mi się chce, ale ostatnio mi się znowu zachciało. Tylko że to zawsze było tak, że nawet jak mi się chciało, to było tak, że to było tak nieregularnie. Starałem się zawsze zagwarantować tę regularność, aczkolwiek no niestety wychodziło tak, że zawsze się to po jakimś czasie rozmywało. I teraz tę regularność właśnie ja mogę wam zagwarantować w stu procentach, ponieważ gdyż iż azaliż nadchodzi zima, a zazwyczaj ja publikowałem głównie latem, zimą sporadycznie. I proszę Państwa, teraz mam filmiki przygotowane po prostu na zimę. Tyle tych filmów będzie, że ja się aż sam zdziwiłem, że tych filmów będzie po prostu do lutego. Normalnie do lutego cały czas, tydzień po tygodniu będą wychodzić filmiki jakieś i następnie będą wychodzić filmiki być może różne inne, co planuję, aczkolwiek to tego już nie mogę zagwarantować, to po prostu sobie planuję.
Przepraszam, nogi do góry. Podnosimy.
Bo on, proszę Państwa, kseruje Pawła Wąska, bo może pamiętacie taki film. On był nagrywany w tym miejscu. Wy myślicie, że on był gdzie indziej, że ja wynajmowałem wieżowiec, ale to jest wcale nieprawda. Był taki film jak podsumowanie sezonu i wtedy niby rzekomo wynajmowałem biuro w wieżowcu, ale tak naprawdę, proszę Państwa, no to, to, to ja w tym miejscu siedziałem i za mną był ten green screen. A wy wszyscy myśleliście, że to jest wieżowiec. To nie był wieżowiec, to był zwykły gryn. I na ten gryn w tym momencie, proszę Państwa, się właśnie przenosimy. No to ty zacznij teraz.
Ale ja nie wiem, co tam, na jaki temat ty musisz zacząć.
To było tak, że człowiek zaczynał kanał na YouTube i też stał tak przed kamerą, jak stoi teraz, zanim wyszły filmy ze skoków narciarskich. A czy mój gość pamięta, jak zaczynał się kanał na YouTube mój? To jak wyglądały moje skoki narciarskie?
No, pamiętam.
No i jak wyglądały?
Całkiem nieźle.
No nieźle, no można tak powiedzieć, proszę Państwa, że ja wtedy żem był całkiem dobry, na fali wznoszącej, a teraz to już jestem Byłem na fali opadowej i teraz liczę na to, że znowu będzie fala wznosząca, ale to nie ma co tak wróżyć sobie z przyszłości, po prostu trzeba liczyć, mieć nadzieję na to, że tak będzie i działać ku temu, żeby tak było, proszę Państwa. Te filmy, które tu powstały już w zasadzie są na etapie postprodukcji, czyli montaż, prawda, kolorki i tak dalej. No to to są filmy, gdzie tam działy się różne dziwne rzeczy, ale to, co mogę Wam zdradzić na ten moment. Następny film, ok, ale za dwa filmy to będzie taka tragedia, że jasny gwint.
Czemu?
<laughs> No nieważne, to ci po... A nie no, powiem, puszczę ci.
A, to zobaczymy, okej.
No dobra, w sumie nie wiem, po co cię tu wziąłem, jak nic. Powiedz coś od siebie chociaż, żeby nie było, że cię tak na darmo wziąłem.
No, co ja wam powiem, to były lata, kilka lat, kilka miesięcy posłuchy na tym kanale, ale mam nadzieję, że Wiktorek raz wróci do regularnego nagrywania w okresie zimowym, kiedy skoki będą cieszyły się dużym zainteresowaniem. I tak jak powiedział zresztą na samym początku tego kanału, no to jego skoki i generalnie jego dyspozycja była na wysokim poziomie. Troszkę później spadła, ale teraz mam wrażenie, że jest na fali wznoszącej.
<laughs> Jestem normalny. Ale kto, e, proszę Państwa, no kto tu jest na fali wznoszącej, ten jest, no kto by się spodziewał, że ten gigantyczny mutant będzie w stanie osiągać takie wyniki, jakie teraz osiąga.
I zobacz.
Nieprawdopodobna forma Wiktora Węgrzynkiewicza. Odnieś się teraz do swojej formy, bo nie będziemy biadolić tylko i wyłącznie o mnie. Teraz twoja kolej.
No, to lato w moim wykonaniu było całkiem dobre, było solidnie przepracowane, mam takie wrażenie. Znaczy co roku mam takie wrażenie, <laughs> ale akurat w tym roku to zaczęło iść do przodu. Kluczowa jest zima, lato to w lato się skoki nie są tak popularne i tak yy, później oddające jak, jak zima. No forma ma przyjść w zimę, a nie w lato, prawda Wik?
O, wiadomo, proszę Państwa, no i żeby nie było tak, że my tylko opowiadamy o głupotach, czyli tak zwanych skokach narciarskich, to ja przygotowałem coś dla Was już teraz. Czy domyślasz się, co ja teraz przygotowałem normalnie dla ludzi, co to oglądają w tym momencie?
Nie za bardzo.
Ale ja... <laughs> Za kamery nam tutaj pan reżyser, producent podpowiada, co przygotowali, ale to na koniec sezonu, że tak powiem.
Ale to, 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 to później.
Ale <laughs> nieważne. Proszę Państwa, byliśmy na podróży takiej przedsezono-zimowej, bo jest warto zaznaczyć, który jest listopad dzisiaj. ósmy listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a myśmy byli od zeszłej środy do niedzieli. Byliśmy w niesamowitej podróży, w której działy się takie rzeczy, jakich wyście by w... nie przewidzielibyście w ogóle. No nie ma szans na to, żebyście przewidzieli, co tam się działo i ja was zapraszam do oglądania tego, co tam się działo.
A ile się tam kłóciliśmy, rany boskie, co tam się działo, no.
Dlatego ja tylko zaznaczę, że to jest cud, że ja z tym człowiekiem dalej rozmawiam i w ogóle stoję przed jedną kamerą, bo mało brakowało, abym go nie wziął. Nawet nie dlatego, że mnie zdenerwował, bo mnie, to jest normalne, że mnie denerwuje, tylko by się nie nadawał przed kamerą, bo by oko miał podbite, to jakżeż by występował? No nie mógłby występować.
Ale on mnie zaprosił do tego filmu.
Moi mili, w drodze sze... Jeszcze raz. Moi mili, w gronie dość szerokim spotykamy się czterdzieści pięć minut od miejscowości Cortina d'Ampezzo. Jesteśmy w sercu Dolomitów i właśnie
Dobra.
Ja.
Siema, siema.
odkryliśmy, jak wygląda ogień. I na tenże ogień idzie właśnie garnek zakupiony w sklepie. Papier jest, ale nie przejmujemy się.
Nie czekaj, że.
Co?
No jeszcze trzeba.
A, no to, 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 no przecież, no.
Dobra, bo co z dołu odpalisz.
No to masz.
No proszę Państwa, to jest taki kemping i na kempingu trzeba sobie radzić samemu. Na tym kempingu będziemy robić sobie żarcie.
Odpalaj.
Ja dzisiaj jestem szefem kuchni. Ja się odsuwam. Proszę Państwa, ja jak berety. Nie jest gorąca rączka? Jest izolowana?
Jest okej.
Dobra, ale się jarało normalnie, bo tu drugi... Dobrze, że mamy dwa palniki. Najlepszych rzeczy niestety się nie nagrywa. Normalnie jazzy, cała wiocha się zjechała. Policja przyjechała, stoi teraz i obserwuje nas z daleka. Wlewaj wodę, bo się podpalił za mocno. Oni stoją i się patrzą na nas. Słyszycie, jak syczy?
Chyba je.
Nie je.
Sytuacja opanowana.
Ty, a będzie co jeszcze z tego palnika?
Ja się bałem, że ci to w ręce pierdyknie. Gaz się ulatnia, proszę Państwa, a sól się ulatnia do garnka. Ten papierek, nie zwracamy na niego uwagi. Dużo, dużo soli.
Ten papierek. Ty, a do czego tą cebulę wpieprzasz?
Przed sosem, nie? Ale jest taki plan, moi drodzy Państwo. Jak się ma jeden palnik jeno, wówczas gotujemy makaron. Potem jak wygotujemy ten makaronik, zrobimy tak, że na to sadzimy patelkę, no i prawda, różne składniki na oliwce oczywiście. Bla, bla. Nie będę zdradzał wszystkiego. Są takie osoby, które nie doceniają szefa kuchni Wiktora Pękali.
Ale ja nie, do, ja nie powiedziałem, że nie doceniam, co ty gadasz?
W tak zwanym międzyczasie robi się nieźle.
Uspokój się. Gotowałeś kiedyś makaron? Nie.
Tylko do, dogadujesz i dogadujesz. Chłopie, nic nie zrobisz.
Dobra, nic ci, nic ci nie pasuje. No właśnie.
Ale nie, mówię, że coś się tu średnio gotuje.
No nie chcąc nikogo martwić, proszę Państwa, tylko ja wytrwałem na zewnątrz. No szef kuchni jest odpowiedzialny za wszystko, także blisko było, a pracownik zostałby dzisiaj wysadzony w powietrze, więc ja też bym był za to pociągnięty do odpowiedzialności. No ale tutaj stoję w tym momencie i pilnuję, aż zacznie się gotować. No koledzy już nie wytrzymali, bo po prostu strasznie długo to trwa. Kurczę, ten palnik jest trochę mały, trochę słaby, a garnek jest dość spory. Coś tu, coś tu bulczy. W międzyczasie mogę wam udzielić takiej wskazówki, że jak jedziecie już tak, prawda, i taki kemping robicie, lokalne produkty, takie sosiki i tak dalej. Ja biorę takie sosiki, których w Polsce nie ma. Na przykład wziąłem tutaj taki, może to nawet nie jest sos. Nie, no to jest sos. Pepperoni e noci. Con pepperoni grigliati. Czyli może to być pepperoni zgrilliatowane, czyli co? Czyli nie wiem co. Grigliati. No grill, grillia to jest y, grill. Ty, to będzie ostry fest.
Sala poco l'acqua di cottura e usane un cucchiaio per stemprare ogni porzione.
Jako szef kuchni podjąłem kolosalnie trudną decyzję, ale jedyną możliwą w tym momencie. Ten piecyk wytrzyma jedynie godzinę dwadzieścia chodząc, a my już czekamy z pół godziny i nic się nie dzieje. Trzeba po prostu wziąć odpowiedzialność na barki i zrobić dziaderstwo tak zwane kulinarne.
Dobra, starczy, starczy.
Dla mnie samego tyle jest sobie.
No nieprawda.
A few moments later.
Test makaronu.
Daj trochę.
Już wystarczy, testu makaronu chyba widać po pięciu minutach. Makaron już, już miększy jest. Już jest bardziej miękki, proszę państwa. Z tego coś będzie. Mmm, dobra, twardy, ale prawie.
Co?
Cierpliwy, to i kamień ugotuje. Moi drodzy, zarząd kuchni podjął decyzję, że no niestety dajemy osiem minut temu makaronowi.
Decyzja została przegłosowana głosem większości. Będziemy wiedzieć następny raz, co poprawić. Kucharz odda fartucha, no to pomyślimy. A myślicie, że tamta, tamta by dała radę? Takiego dupnego garka by na pewno.
Tamta dała taki ogień, że myślę, że spokojnie by dała radę. Trzy minuty to się nie zrobi. Nie ma szans. Przykro mi, ale pamiętajcie, moi mili. O! Zawsze po deszczu przychodzi piękne słońce. No, wow! Normalnie pogoda się robi. I widzicie, i to jest to, to są takie drobne rzeczy, które trzeba łapać, które trzeba chwytać. Po prostu trzeba przeczekać trudne momenty i wtedy natura sama wam to wynagrodzi. To jest takie kultowe miejsce w tych Dolomitach, ale niestety no nie zobaczyliśmy nic takiego spektakulu. Zjeżdżamy, jedziemy dalej. My ruszamy w świat po prostu przed siebie, a przejeżdżamy w tym momencie przez miejscowość, o której wcześniej wspomniałem, Cortina d'Ampezzo. Cortina to jest właśnie tam, taka ładna, przyjemna i sympatyczna. Sympatyczna będzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wtedy to będzie tak sympatyczna, że hej, bo wtedy będą się tu odbywały Igrzyska Olimpijskie zimowe, rzecz jasna, Milano, Cortina, duemilaventisei anni, anno. Że rok pański dwa tysiące dwudziesty szósty według kalendarza gregoriańskiego. Skoki no to będą w Val di Fiemme, no bo gdzieżby miały być indziej. Teraz tam chyba skoczni tymczasowo nie ma, bo przebudowują je, czyli musieli wyburzyć, żeby postawić nowe. Tak ta sytuacja wygląda chyba w tym momencie. Tak? Tak wygląda, nie?
Tak, tak wygląda.
Nie ma.
Będzie skocznia nowa o rozmiarze H S sto czterdzieści trzy. Myślę, że tutaj trzeba by się było wybrać może, nie? Wiktor, ty jeszcze nie masz, nie masz planów na ten, na ten okres. Polecam każdemu, tak blisko to igrzyska nie były od ostatniej igrzyska, które odbywały się w Europie, to były bodajże igrzyska w Turynie w dwa tysiące szóstym roku, zimowe. Także po dwudziestu latach zimowe igrzyska wracają.
Dzień dobry, witam Państwa po drugiej stronie austriackiego Tyrolu. Właśnie przekroczyliśmy granicę i tak naprawdę jesteśmy w landzie Salzburg. Przejechaliśmy przez Fel...
A jeszcze raz od nowa! Stop! Od nowa! Proszę Państwa, tam są kozice górskie, a ja widzę pierwszy raz w życiu. Idziemy do auta, bo jest fajna muzyka, ja chcę sobie zaśpiewać. Ale trzepocze.
No, poduszka pod silnikiem.
Pod... <laughs> Uszczelka pod głowicą.
Nie, no akurat tak nie jest.
Wy przez to szkiełko, moi drodzy, możecie nie widzieć za wiele, natomiast ja widzę przez to szkło za wiele, ale wy macie podwójny filtr, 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 nieważne. Ja widzę dobrze, wy widzicie trochę gorzej i chciałbym wam przekazać w słowach to, co widzę ja, ale słowa tego po prostu nie opiszą. Citroen Berlingo daje rady, jedziemy momentami na jedynce i to tak ledwo, ledwo. Następnym razem wybieramy Peugeota dwieście sześć. Trzymaj.
<laughs> Bierz to całe wszystko, bo tam mamy...
No ja mu to powiedziałem, żeby to całe zabrał.
Cały staw tam mamy, chłopie.
Do widzenia.
Wskakuj. Nie ma w butach, to tak jakbyś sobie do łóżka.
Ej, bo tam jest tak nisko, żebyście nam nad tym namiotem nie zjechali pod y, auto.
Co ja?
No pewnie. Proszę Państwa, jasny gwint. To nie jest takie proste, ale jak człowiek chce, to potrafi. Ech, proszę Państwa, to nie jest tak, że coś jest łatwe w życiu, że coś tak przychodzi od zaraz, że coś jest hop siup. Czasem trzeba się wyspać w kulturalnym miejscu. Trochę mi dym leci z ust. No i cóż, ktoś tu mi tu jeździ cały czas, ale no. Ja myślę, że nie jeden mi pozazdrości lokum. Nie będzie tak. Nie będzie tak, jak on mówi. Nie wiem, czy słyszycie, co on mówi, ale mówi dość tak ordynarnie. Natomiast mi się podoba, elegancko jest, ciepełko jest. Znaczy fajnie jest tak, w sumie, kurde, mógłbym tak częściej. Podoba mi się. Pozdrowienia dla was wszystkich ode mnie prosto spod Hintertuxu. Namiot przypał jak cholera. Auto się rozgrzewa, lamusy się grzeją w aucie. Eleganckie chłopaki siedzą sobie w namiocie. Pozdrowienia.
A few moments later.
Pełno. Dotarliśmy, proszę Państwa, za granicy powiatu, jeszcze dalej. Będę jechał na nartach, a wy to będziecie obserwować.
No i niestety, moi drodzy, jak to bywa na dużym mrozie, bateria mi padła w namiocie. Na nartach jako tako się trzymała, ale tylko wtedy, gdy walczyłem z zapinaniem butów. Nie ładowałem już później GoPro, dlatego nic więcej z tej podróży już nie nagrywałem. Zresztą później nie miałem wam już nic ciekawego do przekazania. Spod Hintertuxu ruszyliśmy do Wiednia, żeby dzień później wrócić do domu. Spanie w samochodzie oraz namiocie bywa dość wyczerpujące fizycznie i psychicznie, natomiast była to fantastyczna podróż. Polecam każdemu. Po powrocie mimo zmęczenia okazało się, że jest gitara, bo miałem test na platformie, który pokazał elegancki wynik.
Jak żeś tak wyjeżdżał na tą trasę i to Żeś tak wyjeżdżał na tą trasę tam, gdzie, gdzie tyczki były i do tyłu.
Co? No i proszę Państwa, mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał, bo się bardzo starałem, żeby włączać kamerkę w odpowiednich momentach, ale niestety nie starczyło na to, żeby pokazać, jak się podpalił piecyk gazowy. Jest z nami osoba, proszę Państwa, która najwięcej gadała, a najmniej robiła. Chociaż na filmie nie widać, że najwięcej gadał, ale widać za to, że najmniej robił. Jak się do tego odniesiesz?
Miałem tam generalnie, generalnie, Jezus Maria, generalnie jakby, nieważne. To prawda, na tym filmie występowałem bardzo rzadko, ponieważ moja rola była troszkę inna, a żeby...
Jaka? Jaka była Twoja rola?
A żeby generalnie, <laughs> generalnie komentować yy, zaistniałe zajście, ponieważ ja wiedziałem, że moim kolegom ta sztuka ugotowania makaronu na świeżym powietrzu przy minus, nie wiem, tam cztery trzy stopnie było, że ta sztuka im się po prostu nie uda, yy, ale wiecie co wam powiem, wyszłem jedyny...
Wyszedłem!
Wyszedłem, to prawda. Wyszedłem.
Wyszłem!
<laughs> Wyszłem, no. Wyszedłem jedyny najedzony z tej sytuacji, ponieważ na tym filmie mogliście zauważyć, że zrobiłem sobie tam gotowy przysmak kuchni azjatyckiej, czyli makaron w sosie teriyaki. No i ja sobie zjadłem makaronik, a oni sobie zjedli, ale po takiej jednej rurce, takiej o takiej cieniutkiej rurce makaroniku, ale on był niedogotowany, zaczął ich boleć później brzuch i tyle było z tego gotowania.
Kogo zaczął boleć, to zaczął. Mnie nie bolał brzuch, bo ja wiedziałem, na co ja się piszę, to po pierwsze, po drugie ja to wypluwałem, wiem, że to wygląda może troszkę niekulturalnie, ale ten makaron jest oczywiście biodegradowalny i to, czego dowiecie się z kolejnych filmów, to ja wam powiem nawet w tym filmie, bo proszę Państwa, tak jak było we wcześniejszych filmach, czyli w zeszłym sezonie i tak dalej, to ja z tą wagą się zawsze zmagałem. Znaczy nie zawsze, ale od dwóch sezonów jakoś przed sezonem musiałem tę wagę schodzić i zamierzony ruch po prostu, żeby żeby po prostu nie jeść za dużo. Natomiast co, family friendly jestem, co?
No, tak, ta, ta, tak by to miało być.
A ty żeś nie jest, bo najlepsze sceny, jakie w filmach mogę mieć, to są nawrzucane bluzgów, przekleństw i w ogóle tyle bluzgają panowie, że ja po prostu nie mogę tego...
Ale wykaktusikowane.
Ale to też nie może być tak, że ja będę mówił film i będę wykaktusikował wszystko, bo to będzie tak, że będzie kaktus, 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 jak będę wstawiał oczywiście ich słowa.
No to prawda.
Oczywiście swój język też popuszczam, kiedy jestem poza kamerą, ale przed kamerą raczej nie przeklinam. I proszę Państwa, tu jest taka informacja dla Was. Niestety, czasem będzie trochę bardziej miękko. Nie będzie tak twardo. Ale ja preferuję ten styl właśnie, ponieważ to nie można tak, że to, to może oglądać młody człowiek, bo to ja tego nie jestem w stanie skontrolować, czy to ogląda ktoś młody, czy ktoś trochę starszy. Bluzgi u mnie pojawiać się będą, ale te bluzgi, proszę Państwa, będą wycinane. Więc jeśli oglądają mnie młodzi ludzie, to ja myślę, że no ja po prostu nie zabraniam.
Ale raz na czas byśmy tam mogli oczko przymknąć.
Oczko przymknąć tak, ale gwarantuję Państwu, tak. że proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, tutaj, na tym kanale, przynajmniej w nadchodzących filmach, bo nie pamiętam, co ja tam gadałem na wcześniejszych, trochę przeklinałem, ale wycinałem.
No, wycinałeś, skaktusikowałeś.
No więc ta tendencja zostanie podtrzymana, ponieważ lepsze jest promowanie sportu, prawdziwego sportu, czasem trochę idącego w różnych kierunkach, ale sport to sport, a nie takie, że człowiek się bije, uderza i przeklina na siebie.
A ja bym też się pobił, tak. Kończymy to nagranie.
O tak, nagraj, nagraj takie coś. No.
I, ale i co? Byś to wyciął tak ładnie, co? No rzuć!
No.
Jeszcze raz, czekaj, stop, w
Dobra, ko.
No chyba
kamerę się muszę patrzeć. Ty też się spróbuj w sumie patrzeć w kamerę, żeby złapać. Jeszcze raz, bo...
O.
No bo za mocno.
Dobra, trzy, cztery.
Dobra.
Dobra.
Dawaj dalej ten film, czy to już jest koniec, czy co?
Jakoś to miałem, coś miałem jakiś pomysł na to. Proszę Państwa! Proszę Państwa! No nie, aha, wiem co, no za tydzień, proszę Państwa, i co tydzień, tydzień w tydzień. A teraz bonus dla tych, co oglądają do końca, lubią to oglądanie i chcą oglądać jeszcze.
Stąd.
Coś tam poprosił?
No tysiąc dwieście sześćdziesiąt kilometrów. Kawał drogi. Kurde, stąd mam do domu bliżej jak do, na, to, na ten wulkan, kurde.
Ja
No.
Proszę Państwa, znajdujemy się w mieście, w którym Mikołaj Kopernik przemieszczał się, przemieszczał się, spacerował, prawda? Chodź tu, chodź tu. I ten cały Kopernik tak sobie spacerował po tym dokładnie mieście. Ten plac, który tutaj jest, to Mikołaj Kopernik tutaj właśnie spacerował. Wtedy jeszcze nie było hulajnóg, co prawda, ale Kopernik sobie tak chodził.
Chodził, spoglądał w niebo i myślał, czy to to słońce krąży wokół ziemi, ten cały księżyc, to wszystko, czy to Ziemia krąży wokół słońca wraz z księżycem. I tak powstała ta wielka teoria, która w zasadzie trwa po dziś dzień i to mi Mikołaj Kopernik to właśnie wymyślił w tym wielkim mieście. Skąd ja to wiem? Spytacie mnie. Ja uczyłem się w szkole podstawowej numer jeden w Skawinie imieniem Mikołaja Kopernika i tam śpiewaliśmy Bolonia, Padwa, piękne włoskie miasta, to dziś urzeka nas. I to jest właśnie jedno z tych pięknych miast, czyli Padwa. Padwa, która znajduje się nieopodal Bolonii. I jemy teraz yy, ravioli od Chinoli. Zobaczymy, czy te ravioli jest eleganckie, czy nie. Nie. Nawet nie wiem, jak to przekroić, ale jeśli tylko przekroję, jeśli tylko uda mi się to uczynić, drodzy Państwo, to zaraz natychmiastowo zdam Wam recenzję z tego ravioli od Chinoli. Mm. Mm. Kurwa, ostre. Dobre dali?
To się, to się wypipka. Kaktus, on zawsze kaktusa daje do filmu.
A? A poprosiłem ostre, dostałem ostre, dlatego ravioli od Chinoli we Włoszech, proszę Państwa, to mogę śmiało polecić z czystym sumieniem. Serdeczne pozdrowienia dla moich widzów prosto z włoskiej Padwy.
A to jest sam makaron? Nie ma żadnego mięsa?